Dzień dobry, szanowni państwo. Witam was po weekendzie. Dzisiaj jest poniedziałeczek, godzina dwunasta w południe. I ja nagrywam sobie te słowa. Co robiliście w ten weekend? Jak się macie? Opowiadajcie. Możecie w komentarzach opowiedzieć. W ogóle wiecie, co ostatnio pomyślałem? Ja mam wrażenie, że ja was nie znam. Jak chcecie mnie dać się poz- mi dać się poznać, to napiszcie mi w komentarzach, kim jesteście. Na przykład ile macie lat, skąd jesteście, nie wiem, w jakim miejscu w życiu jesteście, kim jesteście, nie? To jest takie abstrakcyjne pytanie, kim jesteś? Możesz powiedzieć w odpowiedzi, co chcesz. Nawet nie będę podpowiadać. No powiedz, kim jesteś? Bo ja jestem bardzo ciekawy. No i co tam sobie w weekend robiliście? Opowiadajcie. Bo ja na przykład byłem e, biegać, przebiegłem taki bieg, e, nazywa się on Warszawska Dycha. To jest przy okazji maratonu, bo wiecie, jak jest maraton, no całe, całe miasto jest pozamykane, jest zrobiona wielka trasa biegowa, no i przy tej okazji, poza też maratonem, półmaratonem, często są organizowane mniejsze biegi dla mniej wyczynowych biegaczy. No pod względem sportowym to chyba nic tu takiego ciekawego do opowiadania nie mam, ale powiem wam, bo to był pierwszy taki mój start od kilku lat. Ostatni to był półmaraton, chyba biegłem dwa lata temu, a trzy lata temu maraton, więc <laughs> kierunek widzicie jaki jest. Zajmuję się innymi obszarami aktywności fizycznej teraz, nie bieganiem, żeby nie było. Chodzi mi o coś innego, że chciałem wam powiedzieć o tej kolektywnej świadomości, która biega. To jest taka piękna rzecz, jak ustawiasz się na starcie, widzisz po prostu, że każdy jest tak w swojej głowie, leci muzyka, ludzie się wspierają nawzajem, każdy... To jest dla mnie tak piękna metafora w ogóle życia per se. Wiecie, że to jest taki system, w którym naprawdę ludzie nie są <laughs> przeciwko sobie, tylko każdy toczy własną walkę. Ja tam gdzieś na, na piątym kilometrze y, obok mnie biegł jakiś koleś i, i tak mu pomachałem, on mi pomachał. Widziałem, że tak chce coś powiedzieć, nie? I tak zacząłem z nim gadać. Zaczął mi opowiadać, że rok temu miał wycięte płuco i dla niego to jest taki wzruszający moment, że teraz może to przebiec, bo dawniej biegał maratony, a teraz dych, dycha to jest też dla niego wyzwanie i ten pomyślałem sobie, kurczę, zajebiście. I ile tam jest takich historii, nie? Tu na wózku ktoś biegnie, tutaj w ogóle z dzieckiem, tutaj e, w tej formie, w takiej formie, tu jacyś wyczynowcy i ten, i, i w ogóle nie ma takiego, wiecie, to, to, to nawet nie jest współzawodnictwo, to jest takie po prostu każdy dla siebie, każdy przeciwko sobie ze sobą, ale przy wsparciu wszystkich innych. Piękna sprawa. Też bardzo dużo się przejmuje takiej energii w takim w takich okolicznościach. To jest... Ja dawniej tego tak bardzo nie czułem, a teraz widać się tak uwrażliwiłem przez te wszystkie swoje rozkminki o życiu. Że wiecie co, są dwa rodzaje takiej energii, która, którą można dzia- z którą można działać, nie? Jedna to jest taka energia typu ja będę naginał świat pod siebie, ja zrobię coś, ja... E, taka aktywna siła, nie? A druga, która dla mnie jest nowsza, to jest taka pasywna siła otrzymywania. To znaczy coś do ciebie przychodzi, a ty to przyjmujesz. To brzmi bardzo abstrakcyjnie, bo i abstrakcyjne jest. Ale chodzi o takie sytuacje typu branie energii, czerpanie energii od innych ludzi. Nie w sensie zabierania im, tylko po prostu jak ktoś się do ciebie uśmiecha, to że ty czujesz się dobrze przez ten uśmiech, bo nie masz, nie masz tej blokady. I ja mam wrażenie, że przez większość życia miałem tę blokadę, że jak ktoś się do mnie <laughs> uśmiechał, to ja po prostu nic nie czułem. Albo wręcz myślałem, o kurwa, coś chcę. A to jest bardzo poważna blokada w głowie, która odcina cię od zajebistych rzeczy w życiu. Wiąże się to oczywiście z jakimś poziomem zaufania do środowiska, zaufania do siebie. No to wiecie, bo to jest zaufanie do świata i zaufanie do siebie. <laughs> To są, to jest bardzo podobna sprawa, to znaczy to jest jakby zaufanie do tego, że ludzie nie chcą ci nic zrobić, że są po twojej stronie i tak dalej, ale też zaufanie do własnej siły na zasadzie ja po prostu wiem, gdzie jestem, jestem silną osobą, jestem pfu, <laughs> jestem pfu, i, i nikt mi nie może nic zrobić, nie? Ale nie w takim naiwnym sensie, że u, patrzcie na mnie, tylko te, w takim sensie ja po prostu wiem, kim jestem. Jestem sobą, jest super, uśmiechnę się do ciebie, dam ci to, ty mi daj swój uśmiech i jedziemy po prostu z tym gównem, nie? I te, e, ta okoliczność biegu jest piękną okazją, żeby, żeby to poczuć. Bo to nagle rozumiesz te wszystkie takie, jak się w sporcie mówi, że e, w piłce, nie? Że dwunasty zawodnik to jest, to jest stadion. I, i, i naprawdę czuję to i rozumiem dużo bardziej niż kiedykolwiek wcześniej w życiu. I to się też wiąże właśnie z takim, wiecie, trzeba sobie w życiu po prostu umieć coś dać i otrzymać. Ktoś mi wysyła jakieś zaproszenie gdzieś, myślę sobie, wow, ale fajnie, nie? Fajnie, że ta osoba pomyślała, że mi się coś takiego spodoba i to jest dla mnie. Ja sobie teraz mogę to wziąć, albo mogę nie mieć ochoty i tak dalej, ale to nie jest przeciwko mnie. I ta różnica w mindsetie, uh, bardzo dużo to robi. Bardzo dużo y, powoduje takiego komfortu i takie poczucie synchronizacji świata wewnętrznego ze światem zewnętrznym.
No. A teraz czas na was, będą pytania z N G L, czyli apki, gdzie się je zadaje anonimowo. Czy zgodzisz się z myślą, że najgorsze, co można zrobić, to się zmarnować? Czy miałeś kiedyś przed tym obawy? Wiesz, to właśnie ja bym powiedział, że te obawy to jest część problemu, bo zmarnować, co to w ogóle znaczy zmarnować? Mi y, rzeczy, które przychodzą do głowy, brzmią jak wyznaczniki sukcesu pochodzące z zewnątrz, nie? A to ty możesz sobie ustalić tak naprawdę to, co chcesz zrobić w życiu i żyć według własnych kryteriów, nie? Czasem jest tak, że świat próbuje ci powiedzieć, że jesteś dziewczyną, musisz yy, zajść w ciążę do pewnego wieku, nie? A jeśli nie chcesz i to nie jesteś ty, to nie musisz. Można, ale można też inaczej, nie? Jest jakby, tylko trzeba sobie podarować tę wolność wyboru. Albo jak ktoś ci w ogóle ktoś coś próbuje narzucić, nie? To jest ciekawa kwestia i tutaj przedstawię wam dwie opcje, bo zależy jak patrzeć, ale może być tak, a może być inaczej, nie? Jak to w życiu. Czasem jest tak, a czasem jest inaczej. Na przykład, nie wiem, mieliśmy gdzieś wyjechać, zapowiadał się fajny wyjazd, sypnęło się i masz takie poczucie czasem, że powinieneś tam być, nie? A, a, a jesteś gdzieś indziej. No i teraz. Jeden punkt patrzenia jest taki, że, że i tak jest dobrze, że, że to, że ty jesteś teraz tutaj, a nie tam, teraz ci się wydaje, że to jest złe, ale w przyszłości okaże się, że to jest i tak droga, która prowadzi cię ku lepszemu, nie? Bo tak naprawdę, wiecie, to tak nigdy nie wiesz, co gdzie może się wydarzyć. Może, może to, co wydawało się dla ciebie dobre w tym momencie, ostatecznie nie jest twoją drogą po prostu, nie? I dlatego się nie wydarzyło. I to jest jeden sposób patrzenia. Drugi sposób patrzenia, bardziej niejednoznaczny, jest taki, że istnieje droga światła i droga ciemności. I że czasem po prostu podejmujesz decyzję z takich wyższych pobudek, a czasem z niższych, nie? No i teraz, gdzie się w tym wszystkim odnaleźć? Bo ja nie wiem. Czasem mam wrażenie, że jest tak, a czasem mam wrażenie, że jest tak. Czasem mi się wydaje, że decyzje, które podejmuję, zmierzają ku większemu dobru, a czasem mi się wydaje, że jestem w miejscu, w którym fuck, powin- powinienem być kompletnie gdzie indziej, nie? I to mówię o takim ra- o raczej małym horyzoncie czasowym, bo, i to jest myślę spora pociecha, w dłuższym horyzoncie czasowym wszystko się generalnie prostuje i wszystko takie jest... Ta droga przez życie jest wyboista, to jest tak, jakbyśmy popatrzyli sobie na taki asfalt pod, może nie mikroskopem, ale tak bardzo blisko. Asfalt też będzie jakieś tam nierówności miał, nie? Ale jak sobie staniemy z odległości dwóch metrów, no to patrzymy i jest równa droga. I to może trochę tak działa. Więc kończąc tę przydługą odpowiedź, czy, czy, czy można się zmarnować, to jest kwestia patrzenia. Jeśli ty będziesz zadowolony, zadowolona, tutaj chyba nie ma, nie ma jak stwierdzić. E, jeśli ty będziesz zadowolona, to To znaczy, że wszystko jest okej, nie? Bo to jest wszystko i tak w twojej głowie. To ty koniec końców decydujesz, czym jest zmarnowanie się. Dla jednego zmarnowaniem będzie potencjału, będzie nie, właśnie, no znowu, nie, nie zajść w ciążę do pewnego wieku. Dla innego będzie nie zdobyć odpowiedniej ilości pieniędzy. Dla innego będzie, nie wiem, nie wyprowadzić się z domu. Jakieś takie, wiecie, te kryteria po prostu każdy ma swoje, ale koniec końców to ty jesteś tym dyspozytorem punktów, nie? Ty nie, jakby ty nie jesteś tylko graczem w tę planszówkę, tylko jesteś jakby mistrzem gry. Siedem lat temu byłem w moim pierwszym i jedynym związku, rozstaliśmy się poprzez wspólną decyzję bez jakichś dram. Z pół roku temu odnowiliśmy kontakt i uświadomiłem sobie, że przez te wszystkie lata nigdy nie przestałem jej kochać. Jak wyrzucić kogoś ze swojego serca, nawet kiedy czas nie daje rady? Słuchaj, e, moja odpowiedź może być zaskakująco <laughs> mroczna, jak na generalny ton tego, e, o czym tutaj się wypowiadam, ale też warto jest sobie czasem sobie pomyśleć, to moja przy-, przyjaciółka Tala mi kiedyś powiedziała taki bon mot, który po prostu wow, że miłość to jest ładne słowo na zależność emocjonalną. I jak się o tym popatrzy, jak się na to popatrzy przez ten pryzmat, to rzeczy trochę przestają brzmieć tak rozbrajająco romantycznie, a taki rozbrajająco romantyczny ton, on często wczepia się w nasze jakieś głęboko zakorzenione potrzeby cierpienia. I chodzi, chodzi mi o to, że jeśli ktoś przeżywa na przykład cały czas zawody miłosne, to i teraz uważajcie, to w pewien sposób chce przeżywać cały czas zawody miłosne, nie? To jest trochę tak, no, jak człowiek cierpi, że jest samotny i ciągnie go do samotności jednocześnie, to potrafi być w sytuacji, kiedy doprowadza do sytuacji, kiedy jest samotny, odtrąca ludzi, a potem chodzi o, chodzi mu o to, żeby się kisił w samotności, nie? I to mówię tutaj jakby będąc po wszystkich stronach tego procesu, nie? W swoim życiu w przeszłości. Zacytuję tutaj e, inne dwie przyjaciółki, Eril i Paulinę, która mi to przekazała. Piękne też porzekadło. Czasem w życiu musisz dać dychę. Czasem zabiorą ci dychę, a czasem jesteś dychą. <laughs> Wiecie, bardzo uwalniający sposób myślenia o tym wszystkim, aczkolwiek trudny czasem do przełknięcia, jest taki, że ten świat, który cię otacza, że ty go budujesz i na pewnym levelu, na pewnym levelu wszystko w tym świecie, który cię otacza, jest dokładnie tak, jak chcesz. Istnieje takie założenie, nad którym mam wrażenie, że nie zastanawiamy się dość często, że my zmierzamy do szczęścia i to nasze szczęście to jest, no właśnie, i co teraz? Szczęście. Dajesz, co to jest w twojej głowie?
Okej, no są jakieś rzeczy, nie? Ja nawet nie będę <laughs> mówił swoich, ale, ale są jakieś rzeczy i teraz, czy decyzje, które ty podejmujesz w życiu, naprawdę cię tam prowadzą, czy prowadzą cię dokładnie odwrotnie, żeby jednak trochę pocierpieć po drodze, nie? Bo, bo, bo to jest jednak tak, że każdy sobie w tę w tę gierkę życia gra w ten sposób, żeby ona była odpowiednio satysfakcjonująco trudna. To jest, to jest po prostu jak granie w grę komputerową na odpowiednio dobranym poziomie trudności, nie? Czasem masz po prostu, ej, tu jest wygranko. A ty myślisz sobie, nie, yy, nie. I robisz coś, co ci pierdoli <laughs> życie na najbliższe dwa lata, nie? E, czy lubisz słuchać Taylor Swift? Kurczę, nie... Wiesz co, no nie słucham. Z jednej strony się zgadzam, że wysyłanie pozytywnej energii jest ważne, z drugiej strony trochę nie trafia do mnie. Miłe komentarze są o mnie, a krytyczne są o autorze komentarza. E, nie, słuchaj, no możemy to odwrócić <laughs> też. E, możemy też powiedzieć, miłe komentarze są o autorze komentarza oraz krytyczne komentarze są o mnie. Ale ty jako osoba posiadająca swoje granice, tak naprawdę to ty decydujesz, którą krytykę przyjmujesz, a której nie. To się, nie wiem, no, to, to jest to, co nazywa się stawianiem granic, rozumiecie? Kiedy babcia ci mówi, nie farbuj włosów na zielono, to nie musisz tego robić. Możesz, nie mo- jakby twoja decyzja jest, czy przyjmiesz tę radę, czy nie. I nie znaczy, że jakby z automatu ta rada jest dobra czy zła, że trzeba babcię y, shadowbanować, <laughs> czy, czy, czy że należy jej wysłuchać, nie? To jest po prostu twoja decyzja. I no wybaczcie, ale to jest dokładnie ta sama sytuacja, co komentarze w internecie, nie? Tylko że nikt nie chce być babcią. Nikt nie chce sobie przyznać, że jest babcią marudzącą przy obiedzie wnuczkowi, że coś tam robi źle, nie? Moja teoria jest taka, że warto ludzi wspierać, a nie warto ich ściągać w dół. Zawsze w tym, co mówisz, to się tyczy róż- różnych okresów twojej twórczości. Dużo słychać takiej stuprocentowej pewności w tym, co akurat odkryłeś o sobie i o świecie. Ta pewność mnie dystansuje i tak być może ten komentarz też jest o mnie. No, jest o tobie. Jest o mnie. No, słuchajcie, odkrywamy fundamenty komunikacji, nie? I ja teraz mogę tego wysłuchać i uznać, że masz rację, albo się z tym nie zgodzić. I mam te dwie opcje. Didu, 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 didu. Masz trochę racji. Ale ja w tym nie widzę nic złego, bo jesteś w jakimś momencie swojej drogi, zawsze, nie? I jeśli za pięć lat będziesz uważać, że w tym momencie byłeś w błędzie, to świat się nie kończy, nie? To jest takie, kurde, ja, to, to jest bardzo ciekawa rozkmina, bo zauważyłem to właśnie Na przykład ludzie mi wytykają, ej, bo ty pięć, pięć lat temu mówiłeś coś innego. <laughs> No, no okej, no, no zajebiście, to znaczy, że zmieniłem zdanie. I, a ty nie zmieniłeś zdania przez pięć lat? To tworzy bardzo dużo napięcia takie podejście, nie? To jest jakby korkujesz tę energię w sobie, jesteś takim supełkiem po prostu, bo pięć lat temu powiedziałeś, że coś złego o gejach i teraz już musisz być z tym związany. Nie, możesz zmierzy- zmienić zdanie w każdym kurwa momencie, nie? Ale uzmysłowienie sobie tego jest trudne, no bo też sporo ludzi ma wprogramowane takie, że jeśli zmienię zdanie, to będzie to znaczyło niespójność, to będzie to znaczyło jakieś yy, rozszczepienie się mojej tożsamości, a tymczasem jest dokładnie odwrotnie, nie? Tylko krowa nie zmienia zdania, to jest piękna mądrość ludowa polska, nie? <laughs> Wiecie, jaka jest inna fajna? Tak sobie ostatnio myślałem, czym skorupka nasiąknie, tym za sta- na starość trąci. Dobre polskie przysłowie, nie? Takie właśnie, wiecie, buddyjskie. <laughs> Ale pomyślałem sobie, że ale ktoś miał tęgą przekminę, nie? Że, że kiedyś w momencie historii to było... To była relatywnie nowa rozkmina, że jakby to, co spotyka cię w dzieciństwie, że to powoduje, jaką <laughs> jesteś osobą, jak dorośniesz, nie? Ktoś, wiecie, ktoś to powiedział i po zjedzeniu, nie wiem, jakichś tam muchomorów czy coś i inni na wsi w polskiej średniowiecznej mieli wow, ale grube. W życiu nie chciałbym, żeby komuś było źle przez to, co powiedziałem, jednak potrafię komentować ludzi na ulicy, choć w sumie nigdy, za, nigdy się o tym nie dowiedzą. Bardzo mnie to oczyszcza ze złych emocji. Czy jestem złym człowiekiem? Yy, nie jesteś złym człowiekiem, aczkolwiek... <laughs> No w sumie czemu to robisz, nie? Teraz pozwolę sobie wjechać ci w banie, bo zaprosiłeś mnie do tego, tak brzmiał twój komentarz, że jesteś ciekawy, co mam do powiedzenia, więc mam do powiedzenia to, że jesteś judgmental, jesteś osądzający wobec siebie. Może dlatego, że właśnie coś ci tak ktoś próbuje narzucić i ty nie do końca się z tym zgadzasz, albo że musiałeś się wychować w środowisku, które wymagało od ciebie wpasowania się w pewne wąskie kryteria, które ty intuicyjnie czułeś, że nie są do końca twoje. No i tak to z ciebie wychodzi, że po prostu patrzysz na ludzi i masz jakiś judgment na ich temat. Ja bym, ja bym spróbował to jakoś przechwycić, nie? Albo przynajmniej starać się, po, nie wiem, patrzeć na ludzi pozytywnie, nie? To tak brzmi banalnie, ale kurde, no. Wiecie, ostatnio e, s- usłyszałem zajebistą radę, która bardzo mi za, zarezonowała w głowie i bardzo mi tak y, zostało to. Mianowicie, kiedy wyobrażasz sobie ludzi, myślisz sobie o ludziach, nawet właśnie ludziach, twoich wrogach, twoich e, osobach, których nie lubisz, e, to wyobrażaj ich sobie szczęśliwych i uśmiechniętych.
I to naprawdę dużo zmienia, bo ty tutaj też używasz argumentu, że oni nigdy się o tym nie dowiedzą. No, no, no nie dowiedzą się w takim sensie yy, przyziemnym, ale to gdzieś wisi. Ja naprawdę, słuchaj, to gdzieś wisi. Jeśli ty masz taką aurę, to to czuć. Jeśli ktoś jest wrażliwy na takie rzeczy, to na sto procent to czuć. Ja, słuchajcie, ja od zeszłego roku, jak trochę jednak się ogarnąłem i zacząłem więcej kumać w życiu, ja sobie nie zdawałem sprawy z tego, ile widać po człowieku. I to jest, <laughs> to jest naprawdę przerażające. Znaczy przerażające, ten dawny ja w konfrontacji z tym obecnym mną, on by był posrany. Bo czułby, że bardzo po nim widać wszystkie ściemy. No, więc to, to czuć po prostu, nie? To zamiast po prostu wyobrażać sobie, że ludzie są debilami i ten, to jest też coś, co mega nam narzucają media na przykład w dzisiejszych czasach, nie? Przecież, ej, wszystkie banery wybor- wyborcze, które ja widziałem w, w tym, to są brzydkie zdjęcia Tuska, nie? Brzydkie zdjęcia Kaczyńskiego w ogóle, żebyśmy po prostu tych, tych ludzi jakby, że wiecie, że, że partie polityczne płacą za wyświetlanie brzydkiego zdjęcia lidera drugiej, drugiej opcji. Patrzcie, jaką to ma moc w ogóle, nie? Że to jest lepsze niż hasła wyborcze. To jest brzydkie zdjęcie Tuska. Co to nam robi w głowie, nie? A wyobraźmy sobie, już nie będę politycznych robił, ty, ale <laughs> wyobrażajmy sobie ludzi szczęśliwych. Szczęśliwego Kaczyńskiego, szczęśliwego Tuska, szczęśliwego Mentzena, szczęśliwego Zandberga, szczęśliwego Hołownię. Wyobraźmy ich sobie wszystkich uśmiechniętych, trzymających się za ręce i mówiących: ej, jednak to wszystko było niepotrzebne. Kochamy się teraz wszyscy nawzajem, jesteśmy w tym razem, jest zajebiście. Dziękuję wam bardzo za uwagę.